Szanowni Państwo, przechodzimy teraz do kolejnej części naszego szkolenia, która będzie dotyczyła tworzenia i projektowania różnego rodzaju zadań z dostępnych zasobów na platformie E-me. Rozpoczniemy działanie od wejścia w aplikację E-me treści. Jak Państwo zobaczycie, jest tutaj bardzo długa lista różnego rodzaju typów zadań. Tutaj jest między innymi to, co Państwu pokazałam, czyli Memory Game, Find the Words, Drag the Words i inne, więc możecie zobaczyć Państwo, że naprawdę jest ich bardzo, bardzo, bardzo dużo. Ten suwak długo się tutaj przesuwa. I teraz możecie Państwo albo skorzystać z wyszukiwarki, jeśli wiecie, jaki konkretnie zasób Państwa interesuje, na przykład niech to będzie wykreślanka, czyli Find the Words. I po wybraniu details, czyli szczegóły, możecie Państwo zobaczyć, jak to wygląda, jaki jest opis, zobaczyć, jak wygląda to zadanie już przygotowane, czyli tutaj w wersji takiej demo. Niestety te treści są na ten moment wyłącznie w języku angielskim, ale jest dla Państwa przygotowany materiał, w którym te zadania zostały opisane w języku polskim, więc można najpierw zajrzeć do tego dokumentu, a potem znaleźć odpowiadający zasób tutaj w tej wyszukiwarce. Chciałabym rozpocząć właśnie od takiego dosyć prostego zadania, jakim jest wykreślanka. I ten zasób nazywa się Find the Words. Poprzez kliknięcie w ten zasób zostanę przeniesiona już do nowego okna, gdzie zostałam poproszona o uzupełnienie informacji. Najpierw tutaj platforma prosi, żebym uzupełniła tytuł. Ja Państwu chciałam przygotować kilka zadań takich kulinarnych, więc zrobimy sobie kulinarna wykreślanka. Ok, teraz jestem poproszona o to, żeby przygotować opis do tego zadania i niech to będzie znajdź następujące słowa. Ok, teraz kolejna rzecz to lista słów. Zmazuję sobie te, które tutaj były i wprowadzę te słowa, które chciałabym, żeby pojawiły się w naszej wyszukiwarce. Będą one różne. Proszę bardzo. O, tutaj skopiowałam z osobnego pliku. Zmienię, żeby nie było tutaj tych wyróżników i jeszcze raz wkleję. Ok, powinny być one oddzielone przecinkiem. Jak Państwo widzą, tatar, kimchi, carpaccio i inne bardziej albo mniej smaczne rzeczy. Ok.
Dobra, bo trochę dużo wyszło, niech będzie tyle. Więc my mamy tytuł, mamy opis tego zadania, mamy już prowadzoną listę słów, które chcielibyśmy, żeby użytkownicy znaleźli w naszej wykreślance. Proszę, żebyście potem Państwo przeszli tutaj do tego pola. Tutaj są wypisane litery, ale jak Państwo widzicie, nie ma tutaj polskich znaków, a jeśli w Waszej liście słów znajdują się takie, no to trzeba byłoby tutaj uzupełnić, czyli na przykład dopisuję literkę O, E, Si, Ci, literkę U. Tak, wszystko, co jest mi tutaj potrzebne. I właściwie po uzupełnieniu tych informacji, czyli tutaj mamy alfabet dopisany, czyli literki dopisane tutaj do tych słów, mamy listę do znalezienia haseł, mamy opis i tytuł, klikamy po prawej stronie na utwórz i jak Państwo widzą, <clears throat> wykreślanka jest gotowa. Ok, więc mamy już jedno gotowe zadanie. Zróbmy teraz następne zadanie. Kolejne będzie z innego typu zasobów, niech to będzie Memory Game. Tak jak uzupełniliście Państwo, nadal będziemy w klimacie kulinarnym. Przechodzę do E-me treści, klikając tutaj po lewej stronie na dodaj nowy. Okay, zostałam przeniesiona i to, co bym chciała teraz, to będzie Memory Game. I znowu klikam i mamy nowe okno. Składniki, produkty i przyprawy. Okay. To jest tytuł naszego zadania. Teraz mamy do uzupełnienia obraz. No bo tak jak było w poprzednim zadaniu, były bakterie, więc tutaj dostarczyć trzeba obraz, trzeba przygotować go wcześniej samodzielnie. Niestety E-me nie zapewnia tutaj żadnej bazy gotowych obrazów. Już wchodzę i poszukuję szybciutko moich zdjęć przygotowanych. Ok, zadanie drugie. Proszę bardzo. Pierwszy obrazek poszedł. Ok, mamy pierwszy obrazek. Teraz chciałabym jeszcze, mogę oczywiście tutaj podpisać, co to jest. Mogę też pozostawić <clears throat> to miejsce puste, ale mogę też, tak, tutaj mogę wpisać, co to jest, a tutaj mogę dostarczyć opis. Opis, który się ujawni w momencie, w którym ktoś znajdzie parę. Ok, ja dostarczę następny obrazek.
Proszę bardzo. I dodam następny. OK. I następny. OK. I jeszcze jeden. O. OK. I ostatni. Proszę bardzo. Tak więc uzupełniłam te obrazy. Można, tak jak wspominałam, tutaj wpisać jeszcze, co to jest. A tutaj na samym końcu możemy też uzupełnić tekst o krótki opis, który pokaże się w momencie, w którym ktoś znajdzie parę. Ok, i to by było właściwie na tyle, więc poza przygotowaniem samego tytułu i zdjęć nie wymagało to od nas większej ilości pracy. Klikam na utwórz. Proszę bardzo, mamy nasze zadanie, które właśnie będzie polegało na znalezieniu par. O, gdzieś tutaj widziałam. O, proszę bardzo. Ok, dobrze. Przejdźmy teraz do następnego typu zasobów. To będzie zadanie typu, już momencik, drag the words. Ok, czyli upuszczanie słów. Klikam na dodaj nowy i wpisuję sobie drag. Znalazłam już tutaj drag the words. Ok, to jest to zadanie, które Państwu pokazywałam, gdzie po prawej stronie były różne nazwy czynności życiowych, natomiast po lewej stronie były opisy tych czynności i zadaniem ucznia było dopasowanie nazwy tych czynności do ich opisu. Więc tutaj Państwu pokażę, w jaki sposób takie zadanie zrobić. To jest naprawdę bardzo, bardzo proste. Ok. I przygotowałam sobie tutaj wcześniej opis, znowu tutaj w klimacie kulinarnym. Ja ten opis sobie tutaj przekleję. Jak Państwo widzą, są tutaj różne nazwy dań, na przykład risotto, czy tacos, czy paella i inne. I teraz tak, w jaki sposób ten opis trzeba byłoby przygotować, żeby platforma wiedziała, no właśnie, które z tych wyrazów ma być tym, który będzie przechwycony i upuszczany. To wystarczy, bo w tym wypadku będą to nazwy dań, zaznaczyć, żeby platforma wiedziała poprzez umieszczenie gwiazdki przed i po takim wyrazu, przed takim wyrazem i po. Czyli tutaj przez tacos też, przed i po gwiazdka, proszę bardzo, przed i po.
Ok, i ostatnie przed i po. Innymi słowy, te zaznaczone wyrazy będą tymi, które będą dopasowywane, natomiast opis pozostanie bez zmian. On <clears throat> będzie w jednym miejscu, więc nie będziemy dopasowywać opisów do nazwy, tylko nazwę do opisu danego dania. I tutaj w większości zadań możecie Państwo przygotować feedback dla użytkowników, to znaczy możemy sobie ustawić, że jeśli ktoś zdobędzie przy takich dłuższych zadaniach, na przykład jeśli ktoś zdobędzie od 0% do 20%, to chcielibyśmy, żeby na przykład wyświetliła mu się informacja spróbuj jeszcze raz. A w przypadku osoby, która miała już <clears throat> trochę więcej tych punktów, możemy tak zaproponować inny komunikat. A dla osoby, która jeszcze więcej punktów zdobyła, będzie to jeszcze inny komunikat, tak? Na przykład super. <clears throat> Ok. Więc tak, brakuje jeszcze tylko tytułu kulinarna albo może potrawy i ich nazwy. Jestem też poproszona oczywiście o opis tego zadania, więc proszę bardzo, dopasuj nazwę potrawy lub składnika do jego opisu. OK, umieszczam tutaj i zadanie jest gotowe, czyli tytuł, opis i potem <clears throat> przygotowane już całe zadanie. Znowu klikam na utwórz i proszę bardzo, zadanie jest gotowe, czyli mamy tutaj te właśnie ruchome słowa, które chcieliśmy, żeby można było je przyporządkowywać do konkretnego opisu, a potem sprawdzić. OK. To teraz będzie kolejne zadanie, bardzo takie wdzięczne i fajnie wyglądające, czyli drag and drop, przepraszam. OK, użyję takie zadanie. Dalej trzeba zaimportować obraz, czyli mieć taki już wcześniej przygotowany.
OK. U mnie to będzie obrazek mango i pomarańczy. Zmienię tylko częstotliwość, rozszerzenie, przepraszam, żeby był bardziej kwadratowy ten obrazek i już możemy przejść do realizacji zadania. Tutaj to zadanie niczym się nie różni od tego poprzedniego, poza tym, że możemy tutaj dopasowywać wyrazy do danego obrazka, ale możemy też dopasowywać obrazki do obrazka, czyli upuszczać obrazki bądź wyrazy. W jaki sposób to zrobić? Tutaj klikamy najpierw na to kółeczko i to jest dodanie strefy upuszczania. Powiedzmy, niech będzie tutaj strefa upuszczania i wpisuję dla niej nazwę witaminy, to było chyba mango. Ok, pomarańcza, dobra, zmienimy. Ok. I teraz druga strefa upuszczania. Tutaj będą witamina mango. Ok, czyli mamy dwie rzeczy, czyli tutaj to upuszczenie. Już tylko sprawdzę jedną rzecz w swoich notatkach na szybciutko. Ok, chciałam zobaczyć, jakie witaminy tutaj założyłam. Ok, witaminę A do pomarańczy, więc tutaj sobie klikam, że będzie mi potrzebna witamina A. Ok. I tutaj zaznaczam, że może być ona upuszczana w tych strefach zarówno witamin dotyczących pomarańczy i zarówno tych, które dotyczą mango. I witamina, o, to nie ta część. Ok, witamina K. I też, że umożliwiam, żeby uczestnik mógł zarówno upuścić ją w strefie, która dotyczy pomarańczy i w strefie, która dotyczy mango, bo w przeciwnym razie, gdybym zaznaczyła, że witamina K może być tylko w strefie mango, no to tutaj nie byłoby żadnego elementu wyboru. Tylko uczestnik mógłby wrzucić witaminy tylko tam, gdzie jest poprawna odpowiedź, a tutaj też chodzi o to, żeby sprawdzić, powiedzmy, wiedzę. Ok? W porządku, więc mamy dwie witaminy, ale oczywiście może być ich więcej, które chcemy, żeby były upuszczane. I teraz co jeszcze trzeba zrobić? To tutaj trzeba kliknąć jeszcze raz na tą strefę Jesteśmy zapytani o to, no dobrze, ale która odpowiedź będzie tutaj prawidłowa? Więc klikamy, że tutaj będzie prawidłowa witamina A, a w tej strefie będzie prawidłowa witamina K. Ok, właściwie zadanie jest gotowe, więc najpierw rozpoczynaliśmy od stworzenia tej strefy upuszczania, potem przygotowałam napis, który będzie umieszczony, a następnie wróciłam do strefy upuszczania po to, żeby zdefiniować, która odpowiedź będzie tutaj prawidłowa. Ok, czyli po przygotowaniu tego obrazka i tych pozostałych informacji mamy gotowe zadanie. Pomarańcza i mango. I robię utwórz zadanie, proszę bardzo. Zadanie jest gotowe i sprawdźmy teraz. Założyliśmy, że witamina K miała pójść do mango, ale ja ją celowo tutaj zrzucę do pomarańczy, a witaminę A zrzucę do mango i sprawdźmy, czy jest OK. Nie, podświetla się, że te odpowiedzi nie są prawidłowe, więc spróbujmy jeszcze raz, proszę bardzo. Czy tak jest prawidłowo? Tak, tak, to jest prawidłowe rozwiązanie tego zadania, tak? Więc to jest bardzo przyjemne zadanie, tak jak Państwo mieli wcześniej budowę komórki bakteryjnej, to właśnie z wykorzystaniem tego zasobu mogłam przygotować takie zadanie. Zobaczę, co dla Państwa dalej przygotowałam w kolejnym zadaniu. Ok. Czyli mamy już drag the words, drag and drop, mieliśmy memory game i find the words. Zróbmy teraz i kolejny typ zasobu, który będzie dotyczył uporządkowania elementów od najmniejszego do największego, znowu tutaj z wykorzystaniem zdjęć. Czyli to będzie image choice, image sequence. Ok, w porządku. I jak duże są wirusy akurat w tym zadaniu będzie? Jeszcze spojrzę, czy mam tutaj coś innego, może przygotowanego niekoniecznie z biologii, ale dobra, niech będzie, niech będzie. Ok, w porządku. Czyli jak duże są wirusy. Jestem poproszona oczywiście o tytuł, potem prośba jest o wpisanie instrukcji. Więc znowu tutaj uporządkuj poniższe elementy od najmniejszego do największego. Ok. I moim zadaniem jest teraz zaproponowanie zdjęcia.
Ok. Dobra, to rozpoczynamy. Rozpoczynamy od włączania kolejnych zdjęć. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Kolejne zdjęcie. Zobaczę, co tutaj już mam. Całkiem sporo tutaj tych zdjęć przygotowałam. Ok. Ok, jeszcze Ocean Indyjski. Chyba ostatnie już zdjęcie. Powinno być ich 9. Tak, w porządku. Tutaj proszę mnie jeszcze, żebym tak dopisała jeszcze dodatkowe uzupełnienie tej instrukcji. Napisałam: spraw, aby poniższa lista była prawidłowo uporządkowana. Użyj klawiszy kursora, aby poruszać się po elementach listy i je potem uporządkować. Ok. To, co jeszcze tutaj powinnam zrobić, a teraz wybrałam te zdjęcia w takiej losowej kolejności, ale to, co powinnam zrobić, to jeszcze je uporządkować według tej kolejności, która jest prawidłowa. Więc na pierwszym miejscu powinien być atom, a następnie jest atom, potem powinien być koronawirus, potem powinien być bakteria pałeczki okrężnicy i potem będzie jądro komórkowe. Ok. To chyba tak. Ok. Dobrze. Cóż mamy dalej? Jądro komórkowe, a plemnik i komórka jajowa. Okay, plemnik, komórka jajowa.
Wątroba. Jest wątroba i potem już tylko puszcza i ocean. Ok, w porządku, trochę mi to zajęło, przepraszam. Więc mamy tytuł, mamy opis zadania, dodatkowe zadanie i już tutaj ułożyłam prawidłowo kolejność tych zdjęć, żeby utworzyć je w odpowiedniej kolejności. Proszę bardzo, zadanie jest już gotowe, tak więc teraz możemy je w kolejności przekładać i sprawdzać, czy to jest prawidłowa odpowiedź. Ok, i chciałam Państwu pokazać jeszcze jedno zadanie, takie dosyć proste, które będzie dotyczyło pytań jednokrotnego wyboru, czyli single choice set. Tutaj mamy dostępnych bardzo dużo tego typu zadań. Jest na przykład kwestionariusz, różnego rodzaju quizy, pytania, poprzez które odpowiada się poprzez wybór zdjęcia. Także jest tutaj całkiem sporo takiego typu zadań. Ok, wybieram już to rozwiązanie, znaczy to zadanie i oczywiście jestem poproszona o uzupełnienie tytułu. Ja tutaj spojrzę, jakie zadanie mam przygotowane dla Państwa w ramach tego zadania. Ok. Już sekundkę. Najpewniej coś z biologii, <laughs> ale może uda mi się zrobić coś innego. Zobaczmy, co jest tutaj przygotowane. Tak, mam zagadki, ale mam też z kulinariów, więc może wybierzmy te pytania. Na przykład, co to jest panna cotta? Okay, to będzie moje pytanie, czyli mamy kulinarne zagadki. Już tutaj uzupełniam informację. Kulinarne zagadki. Więc moje pytanie oczywiście, co to jest panna cotta i teraz jestem poproszona o to, żeby zapewnić tutaj odpowiedzi do tego pytania. I pierwsza odpowiedź jest zawsze tą prawidłową, którą wpisujemy. Tutaj też macie Państwo informację, więc mamy tutaj tą, która będzie prawidłowa. I wprowadzam też kolejne. Oczywiście to nie jest tak, że te odpowiedzi pojawiają się w takiej kolejności, bo one są często losowo potem umieszczane. Muszę dodać jeszcze jedną odpowiedź, bo przygotowałam do tego pytania trzy odpowiedzi. OK.
Dobra. I mogę przejść do następnego pytania, więc to nie musi być tak, że to jest tylko wyłącznie jedno pytanie i koniec, tylko mogę zrobić więcej takich pytań. Ok, teraz zapytam o coś innego, o składniki do chili con carne. Ok. I uzupełniam tak jak wcześniej, najpierw pierwsza poprawna odpowiedź. Okay. Tutaj się podświetliło. Druga odpowiedź dosyć interesująca, to by było nawet. Wołowina, cebula i czekolada. I następna, ok. Kurczak, ryż i kukurydza. W porządku. Tutaj podobnie możemy ustawić różne rzeczy, na przykład okoliczności ustawić, co będzie się działo, jeśli użytkownik zrobi taki, a nie inny ruch, czy taką, a nie inną akcję. Tutaj też tą informację zwrotną i tak dalej. Znowu klikam w prawym górnym rogu utwórz i teraz proszę zobaczyć, wygląda zadanie w ten sposób, czyli pojawia się pytanie i są odpowiedzi. Po kliknięciu w prawidłową odpowiedź otrzymujemy potwierdzenie i przechodzimy do następnego pytania. Ok, to by było na tyle. Zapraszam Państwa do tego, żebyście Państwo właśnie spróbowali stworzyć swoje własne zadania właśnie z zakresu tych, które zaproponowałam. One są takie wdzięczne i dosyć łatwe, więc macie Państwo na początek coś takiego na rozruszenie, ale zapraszam do tego, żeby testować i sprawdzać też inne dostępne zasoby, a w razie trudności proszę też o kontakt. Jeśli będę umiała, to oczywiście chętnie wesprę w tworzeniu tych zadań. Ok. Tyle jeśli chodzi o tą aplikację E-me treści. Tutaj przypomnę, wchodziliśmy sobie stąd. A teraz będziemy w kolejnym kroku uczyć się, w jaki sposób przyporządkowywać zadania do swojego ula czy do konkretnych użytkowników tego ula. Dziękuję bardzo.